Cześć, nazywam się Natalia i pokażę Ci dzisiaj, jak korzystać z Canvy, tak żeby Twoje media społecznościowe, a szczególnie Instagram, który bardzo lubi ładne grafiki, rozwijał się w oszałamiającym tempie przy małym nakładzie Twojej pracy. Co będziemy robić dokładnie? Pokażę Ci za chwilę, pod jakimi hasłami znajdziesz najlepsze szablony graficzne w Canvie i jak z nich korzystać. Zaczynajmy. Jeśli nie wiecie jeszcze, czym jest Canva, Canva to jest narzędzie graficzne, które ma szereg naprawdę dla mnie nieograniczonych możliwości. Możecie z niej korzystać w wersji płatnej i bezpłatnej. Jak widzicie, ja korzystam z tej płatnej, bo spędzam w niej naprawdę wiele godzin w tygodniu. Tworzę w niej zarówno pliki dla moich klientów, czyli takie insta-audyty, karty pracy albo prezentacje. Tworzę w niej też posty na Instagram, plansze na YouTube i Insta-karuzele. Jeżeli nie wiecie, czym jest Insta-karuzela, koniecznie kliknijcie w film, który podlinkowuję Wam teraz w prawym górnym rogu. No dobra, mam nadzieję, że do Canvy Was przekonałam. Moja wygląda naprawdę imponująco. Tutaj mamy nawet projekt na studia. Także jak widzicie, w Canvie da się ogarnąć wszystko. Pokażę Wam, jak to zrobić bez dużych umiejętności graficznych. Korzystamy z zakładki szablony. No i teraz możecie się zastanowić, no dobra, no ale to, co tutaj widzimy, no nie przyciąga uwagi aż tak bardzo. Na pewno nie na tyle, żeby zdobyć na Instagramie czy na YouTubie ogromne wyświetlenia. Więc teraz hasła, które pomogą Wam stworzyć naprawdę ciekawe treści. Po pierwsze, tweet. Po wpisaniu hasła tweet znajdziemy tutaj takie szablony, które są symulacją posta napisanego przez kogoś. I uwierzcie mi, że szablony takiego typu jak ten osiągają na Instagramie naprawdę fajne wyniki. Jeżeli macie jakąś myśl, którą chcecie się podzielić, nie piszcie jej na kolorowym tle białą czcionką, ale skorzystajcie właśnie z takiego szablonu. Pokażcie to w takiej ciekawej wersji. Kliknę teraz tutaj. Jeżeli podoba mi się ten szablon, wystarczy, że kliknę dostosuj. Otwiera mi się taki nowy post i tutaj mogę zmienić zdjęcie, czyli wkleić swoje zdjęcie. Siup, już jestem. Tutaj mogę zmienić nazwę, wpisuję Natalia, Pani Sukienka. No i piszę tą myśl, którą chcę przekazać, czyli na przykład możesz wszystko.
Niby taki banał, ale słuchajcie, jestem pewna, że w tak ładnej formie byłby dużo częściej czytany i udostępniany, niż gdybym zostawiła to w takiej wersji, czyli klasycznej. Co jeszcze możemy zrobić, jeżeli znajdziemy taki szablon, który naprawdę przyciąga naszą uwagę? Klikamy tutaj, przez kogo został przesłany i szukamy innych podobnych, bo czasami możemy znaleźć w ten sposób naprawdę niezłe cuda. Kolejne to będzie message, czyli wiadomość. I tutaj polecam Wam robić właśnie coś takiego w formie animowanej, czyli pojawiają się po kolei, przyciągają uwagę i mega dobrze robią na stories. Czyli zanim zaczniecie stories i chcecie zanęcić swoich odbiorców, warto jest przygotować właśnie taką wiadomość, która powoli będzie wprowadzała w temat. Ale z drugiej strony mamy tutaj też dużo ciekawych szablonów graficznych, które właśnie imitują takie powiadomienie na telefonie na przykład, albo wiadomości wysyłane pomiędzy dwoma osobami. I ja nawet coś takiego robiłam u siebie, zaraz spróbuję to znaleźć. Przy okazji serii, którą prowadzę, czyli serii Instalekcja, gdzie właśnie uczę różnych rzeczy, albo przypominam i właśnie tą formę przekazu, czyli wiadomości, użyłam właśnie w Instalekcjach. Czyli jak widzicie, zrobiłam sobie takie dymki, a to właśnie ten telefon i ten zamysł pochodził z szablonu. Dodałam moje stałe elementy, dzięki czemu jest to spójne z moimi stałymi działaniami na Instagramie. Lecimy dalej. Teraz będzie coś do stories, czyli coś, co wszystkie instagramowe freaki kochają. Quizy, plansze i inne zabawy, które naprawdę angażują wszystkich, nawet tych najbardziej leniwych odbiorców. I ku waszemu być może zdziwieniu, nawet nie musicie być zbyt kreatywni, ponieważ już po wpisaniu hasła quiz znajdujemy gotowe plansze, których możemy użyć, którymi możemy się podzielić z naszymi odbiorcami. Oczywiście możecie też kliknąć w planszę, która podoba Wam się najbardziej i pozamieniać te słowa, dopasować je do Waszego kontentu, do tego, co tworzycie. Na przykład kliknijmy tutaj Hobby Bingo, klikam dostosuj ten szablon, zmieniam kolor, zawsze zmieniam kolor na mój. No i zmieniam na przykład zamiast Hobby Bingo wpisuję Instagram Bingo.
Albo Insta Bingo. I tutaj zamiast oglądania telewizji wpisuję na przykład stories. Zamiast słuchania muzyki wpisuję Canva. Wszystkie rzeczy związane z Instagramem, czyli z moim tematem głównym. I później udostępniając taką planszę moim odbiorcom, oni skreślają, co na przykład już zrobili, czego używali, co lubią, czego nie lubią. Jest też dużo takich fajnych szablonów typu to czy to i to na przykład jest przykład z jedzeniem. Widziałam już wcześniej te szablony i są moim zdaniem zrobione w naprawdę genialny i przyciągający wzrok sposób. Nie bójcie się korzystać z tych szablonów, to nie jest nic złego, one są dla nas, są dla twórców i są po to, żeby nam tworzyło się łatwiej. Ale teraz trochę przyspieszymy i pokażę Wam jeszcze kilka haseł, które warto tutaj wpisywać, zanim zostawię Was samych. Po pierwsze, Polaroid. Bardzo ładne szablony, takie już typowo, powiedziałabym, estetyczne, bardzo przyciągające wzrok, pasujące do takiego klimatu instagramowego. Możecie ich używać na stories, ale też da się je dopasować do feedu. Kolejne, wystarczy wpisać paper. I tutaj powinny się pojawić takie lekko postarzone, o właśnie z fragmentami papieru, szablony graficzne, które również przyciągają uwagę. No i tak bardzo pasują do tej estetyki instagramowej. Pamiętajcie, że jeżeli zobaczycie jakiś szablon, który Wam się podoba, klikajcie w niego, ponieważ poniżej pojawi się naprawdę wiele podobnych i ciekawych inspiracji. Możemy też wpisać search. Wtedy powinny się pojawić takie wyszukiwania, na przykład z Google. O, widzicie? To są też ciekawe posty, które przyciągają wzrok odbiorców i z jednej strony możecie to robić, wiecie, tak jak jest naprawdę w Google, a z drugiej strony właśnie możecie to zrobić tak, żeby pasowało to do Waszej społeczności, do Waszej tematyki. I ostatni tip, którego możecie używać, możecie też po prostu wpisywać kolory, których używacie, albo jakieś inne charakterystyczne elementy. I ja na przykład, tworząc moje posty, bardzo często wpisuję gradient, ponieważ ten gradient u mnie się pojawia i ja właśnie tak szukam sobie ciekawych teł do moich postów. Czyli na przykład nie zwracam uwagi też do końca na to, co jest napisane i narysowane, ale używam tego tła, które znajdę właśnie pod tym hasłem. Mam nadzieję, że wysłuchanie tego filmu było dla Was przyjemnie, że miło spędziliście ze mną czas i pokochacie teraz Canvę. Jeśli bawiliście się ze mną dobrze, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, a my słyszymy się w kolejnym filmie. Do usłyszenia.